I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking.
Z tej strony Karnal i przed oglądnięciem tego odcinka chciałem powiedzieć, że po tym odcinku robiliście aż tyle wyświetleń. Jak na 40 subów jest to bardzo dużo. Więc bardzo dziękuję wam za to, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że dalej ze mną będziecie. Więc życzę miłego oglądania. Siemanko, z tej strony Karnal i dzisiaj nagrywamy Jeste Oszuste. Nikt z naszej gildii tutaj nie grał oprócz Rumuna, który nie wiem, co tu robił, kopie cały czas na stoniarkach, nie wiem co. Właśnie chce dorobić w majątku życia, ale wszyscy już zakończyliśmy edycję, jest koniec edycji, w piątek nowa edycja. Więc tu postanowiłem zrobić oszuścika. Tutaj również widziałem, że gdzieś kopię na AF, nie wiem, czy na AFK kopię, czy nie na AFK, więc go zaraz zaczniemy dojeżdżać. Widzicie, tu mam 4 sety i w ogóle wszystko, co miałem w tym czasie, tylko czekaj. Trzeba go znaleźć, nie? O, widzę go. Dobra. Więc jest to oszustek.
Will these tired eyes awake? It's easier to hide than say. I have made mistakes, and I can't go back this time. I'm looking up into pure sunlight. I have made mistakes, and I can't go back this time. I'm looking up into pure sunlight. I have made mistakes, and I can't go back.
On the path that led me here, I chose love and not to fear. And now where I stand, there are mountains I will climb. I'm looking up into pure sunlight. I'm looking up into pure sunlight. I have made mistakes, and I can't go back this time. I'm looking up into pure sunlight. I have made mistakes, and I can't go back this time.
Nice! Polizał moje słowo. Nice. Nice. Więc dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrybowania, lajkowania tego filmiku. I dzięki, siema!